Witajcie na kanale Indyki to moja pasja. Na początku chciałbym was przeprosić za to, że nie było y, odcinka w niedzielę, ale była taka pogoda, że byście musieli znowu patrzeć to samo, czyli oprzątanie tych moich tutaj zwierzaków. No, dzisiaj wypuszczamy, bo już jest lepsza pogoda, nie ma takiego wiatru, że wieje na wieje na pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tutaj otwieramy. Spokojnie. Tak, tak. Kaczki na razie wychodzą. O. O, indorek będzie wychodził. A resztę te małe? Dziady? Go, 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 go! A ciekawe, gdzie jest reszta tych małych dziadów. Idziemy zobaczyć do kurnika, może tam jakieś jajeczka będą od tych naszych indyków. Zobaczcie, jaki ładny się robi. Jeszcze się nie puszy. No, wszystko siedzi u indyczek, kurde. Pewnie. No, kurki. Jajka nosicie? Jajka nosicie, tak? No, wszystko tu siedzi. Perliki, indyki, koguty. Możesz, kurczę. Po co wy tu wchodzicie? Po co, ja się pytam? Jajek nie ma. Tutaj kurka, widzimy, siedzi na jajkach. Tylko nie dziubaj, nie dziubaj. Bo jak... O, jajko bierzemy pewnie. Ale to nie jej. Jeszcze sobie usiądzie. Jest zimne. Dobra.
Dobra, tak domykamy. Kurka, siedź, siedź, siedź. No i co, my się widzimy zaraz, jak już tutaj wezmę i te małe od tych starszych wywalę. I będą sobie tam wchodzić z indorkiem. Oczywiście będę musiał jeszcze złapać tutaj perliczki, co jest takim wyzwaniem, bo to chyba jest jedna stara, jedna młoda. No, widzieliśmy, że tam jedna młoda wychodziła. No to jesteśmy zgubieni. No, ten mały dziad znowu, kurde, się tutaj wrąbał. Na co to nie wiem. Perliczki znowu się wkurzają. Jak tam tak codziennie, o kotek Sisinia. Jak tak codziennie wejdzie, kurde, jedna, są dwie. Do tego rąbanego, do tych indyków, no to to wkurza bardzo. O. To jeszcze hierarchii nie przejął w tych, spośród tych małych. A on co, co? O. Woda, no, czarna musi być, bo kurde to szydłądraki ten tutaj. No tutaj ich jest. Wczoraj, wczoraj zajęliśmy kaczora staropolskiego. Gol, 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 gol! No on się boi tych trzech jeszcze. Trzy trzeba wziąć i sprzedać. Znaczy na pewno te dwa. Tego jednego to nie wiem, ale na pewno te dwa. No co, Sisi, co? Idziemy wypuścić twojego kolegę, chodź. Chodź, chodź, chodź. Światło zaraz zgasimy. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No już tutaj wyszła, Jezusie. Tamta ty już wyszła, ja pierdzielę. No, idę ja zaraz złapię. Znaczy tej nie złapię, bo ona to dopiero tam gdzieś przychodzi na wieczór. Wchodź, Sisi, wchodź. Chodź, no wchodź, wchodź. No, masz tam swojego. Tutaj jest taki mały sosik. Nie wiem, czy widzieliście, taki biało-czarny jest malutki koteł. O, są jeszcze króliki, ale to nie moje, to nie pokazujemy. O. Idziemy tutaj złapać tą uciekinierę. A, uciekiniera.
Oczywiście mamą uciekiniery, jak i tych wszystkich, co wyszły, znaczy co tutaj są tych indyków. Jest ta dzika, co tam jest z tymi indyczkami. Hmm. O, tutaj idzie król podwóra. Czy jeszcze nie taki król, no bo widać, przeganiają go jeszcze. Ale to kwestia czasu, sprzeda się te małe i się udomowi, bo tak no to te przeganiają. Są dłużej tutaj i po prostu no nie pozwolą sobie wejść na podwórko takiemu komuś jak ten nowy. Chociaż indyczki go tutaj biły, wypuściłem je na podwórko za podwórko indora i to najpierw indyczkę tą w jej kolorze. O, dobrze. Tylko masz tam wefrunąć z powrotem. Nie gdzieś tam, bo nie będę potem chodził. Wypuściłem ta indyczka w jego kolorze, go. Kurde. Ta indyczka w jego kolorze go nie biła w ogóle. O, ale się zaczynają tutaj bity. Te małe kurde gamonie i zaczynają. Najpierw jak przyjechał, drugi dzień, bo musiał być odsadzony, no bo te małe go zacze- za- zaczepiały. Musiał być odsadzony i wziąłem go, wypuściłem na drugi dzień. Kurde, ręka zmarzła. Wypuściłem go na drugi dzień. A gdzie jest ten taki dzikawy? O, tam chodzi. Wypuściłem go na drugi dzień i wszystko go biło, oprócz indyczki tych dwóch czerwonych tamtych. Wszystko się nad nim znęcało. O, przyszły tutaj staropolskie. O, jeszcze tego kaczora trzeba ubić. I będzie można tutaj już wszystko ten, bo kaczki noszą. A no ten. A jeszcze tutaj kaczory są, to niepotrzebny ten jeden tylko chyba jest na razie, który musi jeszcze stąd wylecieć. No idzie, kurde. No lecie to i ten jest przywódcą. Jedzą zboże stare, nie wiem czemu. Ale zjadły tam wczoraj, bo wczoraj im dałem na wieczór, to zjadły, wszystko było widać, tam ładnie było objedzone. Francuska. Kaczuszka, kaczorek i jeszcze tam jedna kaczuszka.
Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. O, patrzcie, jak się puszą. Zaczynają właśnie się gulgotać. No i co, to chyba już na tyle, bo mnie ręka zaraz, bo mi ręka zaraz odpadnie. Idę gasić światło i no, na lekcję. Tak więc co, do zobaczenia, siema.